Trzy boki trapezu prostokątnego A B C D są zawarte w prostych. Macie je na, zaznaczone, zapisane jedna trzecia x minus dwa, jedna trzecia x plus cztery trzecie i y równa się dwa x plus trzy. Wierzchołek B jest punktem przecięcia osi x z prostą y równa się jedna trzecia x minus dwa, czyli tej jednej, tej pierwszej. Wyznacz współrzędne wierzchołków trapezu. No, zadanie na maturze miałoby wartość jakichś czterech punktów. Nie wiem jak wam. No, mnie nasunęło się, żeby w ogóle sobie to narysować i tak, tak. Najpierw sobie narysowałam tak, bo jest napisane, że prostokątnym. Potem narysowałam sobie dokładnie. Przyznam, że obydwa rysunki będą mi potrzebne. E, trzy proste. Wiecie, tak na samego, samych wzorów już wiedziałam, że te dwie proste są prostymi równoległymi, mają ten sam współczynnik kierunkowy, więc wiedziałam, że to będą podstawy mojego trapezu. To będzie ramię. Dwójka jest współczynnik kierunkowy. Nie jest to prostopadłe do tych dwóch, więc wiedziałam, że to jest to ramię nieprostopadłe. No i powiem Wam tak, narysowałam sobie proste. Najgorzej było z prostą y równa się jedna trzecia x plus cztery trzecie, bo tutaj to nie jest dokładny rysunek. Choćbym nie wiem jak dobrała punkty, nie da się dobrać tego dobrze. No i nawet widzicie, punkt przecięcia prostych to są te wierzchołki trapezu. Gdzie ja mam długopis? Jest tutaj. Jest też powiedziane w treści, że punkt przecięcia z osią x to jest jeden, to jest punkt B. Tak było w treści podane. No to ja już napiszę sobie to y równa się jedna trzecia x minus dwa. Więc żeby wyznaczyć b, wystarczy policzyć miejsce zerowe, czyli zamiast y wstawiamy zero i mam tak minus jedna trzecia x równa się minus dwa. Zrobię razy minus trzy, żeby się pozbyć ułamka i dostaję x równa się sześć. To jest miejsce zerowe. No i tak powiem Wam szczerze, wyszło mi mniej więcej na rysunku. O tutaj punkt o współrzędnych. Tu miał być B o współrzędnych sześć, zero. Czyli jeden bym już miała, na to na pewno dostałem za to punkt. Teraz ważna rzecz na maturze. Ponieważ ta jedna prosta była narysowana no bardzo, może nie tyle bardzo w sposób przybliżony, ale jednak tam są ułamki i ja nie jestem dokładna. I nie możecie teraz tutaj domniemać, a załóżmy, że to jest ten ładny punkt kratowy. Być może tak jest. Z dużym prawdopodobieństwem tak jest. Ale nie wolno nam tego zakładać. Więc uwaga, żeby znaleźć te tutaj punkty, E, czy tam one, może to będzie A, B, C, D, już wszystko jedno. Musimy znaleźć punkt przecięcia tej prostej z tą. Jak znaleźć punkt przecięcia? Wystarczy rozwiązać układ równań. Wystarczy wziąć te proste w układ równań i ja, słuchajcie, zrobię, czyli tak. Eee, o, to jeszcze ważna rzecz. Tu jest ten B. Tu jest na pewno kąt <laughs> prosty, no bo tylko trapez miał być prostokątny. Gdzieś tu będzie yy, kąt prosty, więc tu jest moje B. B już wyliczyłam, ma współrzędne sześć, zero. E, To jest prosta y równa się jedna trzecia x minus dwa, powiedzmy. Tak, ta prosta to jest y równa się jedna trzecia x plus cztery trzecie. A to jest prosta y równa się dwa x plus trzy. Tak dla mnie ten rysunek jest. Tak, tu mam w układzie współrzędnych. Natomiast teraz będę szukała tego punktu. To jest punkt przecięcia tej prostej i tej prostej. Biorę sobie w układ równań. Pamiętajcie, punkt przecięcia prostych znajdujemy, rozwiązując układ równań z tymi prostymi. No wystarczy sobie wziąć powiedzmy to razy minus jeden i mamy y równa się dwa x plus trzy, a tu mam minus y równa się minus jedna trzecia x plus dwa. Tu mamy zero równa się dwa x odjąć jedna trzecia, to jest jeden i dwie trzecie x plus pięć. Minus jeden i dwie trzecie x równa się pięć. Tu mamy, kochani, ile? Minus pięć trzecich x równa się pięć. Zrobimy to razy trzy. Mamy pierwszą współrzędną. No drugą sobie doliczę, podstawiając przykład tu. Czyli mamy punkt o współrzędnych minus trzy, minus trzy. No i szczerze mówiąc, tak tu mi wyszło mniej więcej. Oczywiście mniej więcej. Zrobię większą kropę, to będzie bardziej widać. Niech to będzie punkt A. Eee, wyszło mi minus trzy, minus trzy. No to biorę sobie, mam tu jeszcze miejsce, no to biorę, mm, znajdę sobie ten punkt. Ten punkt to jest punkt przecięcia tej prostej Z tą prostą. Uwaga, ponieważ tu jest y równa się, tu y równa się, tutaj zrobię metodą podstawiania, przyrównam po prostu te wzory, bo tu jest y równa się i tu jest y równa się. Zrobię razy trzy. Tu mam x plus cztery, a tu będę mieć sześć x plus dziewięć. Mam tak, x minus sześć x równa się dziewięć minus cztery, tu mam minus pięć x, tu mam pięć, x jest minus jeden. No to y, wstawię sobie tutaj do tej, bo jest prostsza, dwa razy minus jeden plus trzy, tu już sobie zaznaczę, że to mam, a y wychodzi mi jeden. I uwaga, pokazuję. No jak nic, wyszedł mi ten punkt. A, zrobię kropkę. Mam. Tak, mam. I ten punkt A, B, to będzie jakiś D. I on ma współrzędne minus jeden, jeden. No dobrze. Brakuje mi tak naprawdę czwartego punktu. Eee, co muszę zrobić? Kochani, ja nie mam prostej. Nie mam tej prostej, yy, która ma być, uwaga, prostopadła. To sobie już tu zmienię, potrzebuję tablicy teraz troszkę. I teraz, moi drodzy, potrzebuję prostą prostopadłą. E, to będzie prosta u mnie B C. I teraz tak, po pierwsze, jeśli jest prostopadła, to współczynnik kierunkowy jest odwrotny i przeciwny do tej jednej trzeciej, czyli musi wynosić minus trzy. Ponadto wiem, że punkt B należy do tej prostej. Ona na ten moment wygląda tak, B nie znam, ale pod x i pod y wstawię, czyli pod y zero, a pod x sześć, B wychodzi mi, moi drodzy, osiemnaście. Czyli jest to prosta, już, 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 minus trzy x plus osiemnaście. I to jest moja brakująca prosta, której nie miałam. No, żeby, kochani, ją teraz znaleźć, to musimy, no to jest, żeby znaleźć C. C to jest punkt przecięcia tej mojej prostej, którą przed chwilą znalazłam, i tej prostej, czyli tak, biorę sobie w układ równań prostą znalezioną przed chwilą i prostą tą górną trzy x plus cztery trzecie. Hop.
No dobrze, myślę, że przyrównanie jest tutaj najlepsze, czyli tak naprawdę metoda podstawiania. O. Zrobię razy trzy, żeby tych ułamków tutaj nie było. To tu będzie minus dziewięć iks plus trzydzieści, pięćdziesiąt cztery. Tu mam x plus cztery. Przenoszę na tę stronę, mam minus dziesięć iks, tak, tak. A tu będzie cztery odjąć pięćdziesiąt cztery, czyli minus pięćdziesiąt. No to x jest piąteczką. No to y, gdzie sobie wstawię? No chyba do tego pierwszego. Minus trzy razy pięć plus osiemnaście, czyli y jest równe trzy. Zobaczmy, czy to było, czy to by było widać. pięć, trzy. O, czyli tu jest ten punkt. To znaczy, że, kochani, o, tu jest ta prostopadła. Tak, tu jest kąt prosty. Mam brakujący punkt, on ma współrzędne C pięć, trzy. Gdybym miała tutaj napisać, podsumować, yy, punkt A wyszedł mi tutaj, minus trzy, minus trzy. Punkt B to było to miejsce zerowe sześć, zero. Punkt C znalazłam przed chwilą, pięć, trzy. I punkt D na maturze cztery punkty.